Słuchajcie, na wczorajszym odcinku zostałem rozklepany przez Abrę, ale dziś wróciłem do mojego miasta, żeby się zemścić, więc tak, przed chwilą widziałem, że on tutaj się kręci gdzieś dosłownie pode mną i patrzcie, co on robi, on naprawia mi tego skina, czy co? Nie, nie, nie mam opcji, żeby on to robił, nie, on obsa tu stawia, tylko co on chce zrobić? Nie, dobra, widzicie, on dalej po prostu tutaj wszystko niszczy, więc tak, ja w tym momencie, yy, dobra, muszę wziąć elytrę, chyba tam do niego zlecimy i po prostu go rozklepiemy za to, co wczoraj się wydarzyło, więc tak, może zacznijmy w niego po prostu z łuku strzelać, albo przelećmy na tego skina, okej, cyk, kurde, tu słabo wszystko widać, ale jakoś sobie poradzimy. I tak, gdzie on jest? On jest tutaj tuż pode mną, ja muszę w niego tutaj jakoś, o, no dobra, możemy i tak zejść, możemy też tak zrobić, to jest całkiem niezła opcja. Nie mam jakoś niesamowitych itemów, ale boję się tego, że pisaliście mi, że on ma o jakieś osiemnaście serduszek i to jest jedyny problem. Mam trzynaście, ale muszę chociaż moje odzyskać. Dobra, lamusie, lecimy z tobą, lecimy.
Eee, naprawiam ci skina!
Naprawiasz mi skina z obsa?
O co tobie chodzi?
Mhm, mhm. Dobra, gościu.
Gościu, były dziury, a ja robię to z takich bloków, który, no, że tak powiem, jest ciężko niszczalny.
Tak? Tak chcesz to określić? Nie, no dobra, typie, niszczysz tego skina.
Ej, nie, no teraz to mnie trochę, teraz to mnie trochę zdenerwowałeś, no bo ja ci naprawiam skina.
Gościu, niszczysz mi tego skina. Przestań już takie rzeczy tu gadać.
I, i stawiam obok rzeźby własnoręcznie wykonane.
Nie, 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 naprawdę.
To jest co, to w ogóle, ej, bo, bo ty nie wiesz, ale to są twoje, to jest twoja podobizna.
Dobra, wiesz co?
To jest twoja podobizna.
O nie, o nie, teraz to przegiąłeś, gościu.
Dobra, jestem zajęty, nie mam czasu dla ciebie.
Teraz, teraz jest przegiąłeś, tak? Nie masz czasu, dobra, lecimy.
Bam, bam, bam.
Cyk, cyk. Dobra, o i gdzie idziesz mi rozwalić skrzynki, czy co zrobić? A dobra, wiemy co robisz, wiem co robisz, wiem co robisz.
Dobra, mordo, no chodź, no chodź tutaj, no chodź tutaj, co? No co, boisz się?
No.
Co, czego się boisz? No czemu nie podejdziesz?
Ja się, ja się niczego nie boję, ja się...
No to podejdź, no skoro się nie boisz, no to co, nie wejdziesz tutaj poklepać mnie?
Ja czekam, aż wyskoczysz przez jakieś okno, czy spokojnie, gościu, ja wiem co robisz.
Patrz, tu mam okno, ale nie, no wejdź stary, wejdź tutaj, wejdź, wejdź po drabince, wejdź po drabince.
Nie mam... Po drabince mówisz? Dobra, już wchodzę. Cyk, cyk, dobra, lecimy z tobą, Esunia!
O kurde, coś ty tutaj zrobił, coś ty tutaj zrobił, ale mnie teraz zdenerwowałeś, nie?
Esunia! <laughs>
Uruchomiłeś mnie, <laughs> ale lamus dał się zamknąć. <laughs> Oj, chyba musisz zepsuć swój własny domek, żeby wyjść, mi się tylko wydaje.
Nie, nie muszę, nic nie muszę psuć, stary. Mogę sobie cyk, cyk, zrobić o tak, zrobić o tak i w tym momencie wychodzę. Nie, dobra, nie, we, weź mnie nie uruchamiaj w tym momencie.
Cześć, jestem Agentix, jestem lamusem.
Mhm, dobra, lecimy. Raz, dwa, trzy, no.
Oj, oj, będę strzelał z łuku, na pewno mój przeciwnik będzie ba- bardzo cierpiał z tego powodu.
Dobra, gościu, weź tutaj, nie, nie przeginaj. Mhm. Lecimy, lecimy. O, nóżeczki lecą, elegancko.
No nóżki, no ale to ty jesteś w trochę gorszej sytuacji, wiesz dlaczego? Bo popatrz, ja sobie idę tu i sobie żyję. <laughs> Ale lamus.
Mhm. Nie, nie.
Dobra, nie mam dla ciebie czasu. Żegnam.
Mhm. Nie masz czasu, to zaraz go w ogóle nie będziesz miał, bo nie będziesz mieć jednego serduszka co najmniej. Więc lecimy, lecimy, lecimy za tobą, typie.
Du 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 du
Mhm.
Mhm. Dobra, cyk. Dobra, strzał, strzał. Nie no, kurde, nie da się w tej wodzie strzelać, ale dobra. Czekamy, czekamy, no zapraszam, zapraszam.
Dobra, jesteś rozwalany, nie? Teraz.
Ta? Ja jestem rozwalany.
Jesteś rozwalany, właśnie.
Chcesz, chcesz mi powiedzieć, że Agentix jest rozwalany, tak?
No właśnie, właśnie tak. A weź w ogóle uważaj, bo twoja zbroja jest tak beznadziejna, że na pewno nie masz oddychania pod wodą, więc lepiej na twoim miejscu bym stary się wynurzył, żebyś się nie utopił.
O, tak, moja zbrojka jest totalnie beznadziejna. Aha, no dobrze, to ja tobie bym to polecił przede wszystkim, ale mi tam całkiem nieźle się oddycha, nie wiem jak tobie.
Dobra, jadę z tobą, jadę z tobą, no.
Dobra, dobra, gościu, dobra, tak się bawimy, tarczą się chcesz bawić, to proszę, lecimy.
Dawaj. Jadę z tobą, jadę z tobą, jesteś taki chamy.
I tarczunia do...
No dobra, no to dawaj, no to dawaj, no to dawaj, ja sobie mogę stać, ja mogę sobie tutaj stać w nieskończoność, popatrz, mi, mi to nic nie robi.
No, no. Dobra. Spoko, spoko, nic ci nie robi, ale jakoś uciekasz, co?
No gdzie uciekam, mordo, gdzie uciekam? Zaraz ty będziesz uciekał.
No ja nie wiem. Ja póki co mam totalny chill, tylko patrz, idę sobie, wezmę trochę powietrza, cyk, bo wiadomo, powietrze się zawsze przyda.
Patrz to, patrz to, patrz to. Dobra, to ja sobie też wezmę, no bo co, bo ja sobie nie wezmę, ja sobie nie wezmę, co? No jak za darmo to biorę, nie?
Nie, mi tam nie odmawia powietrza sobie, cyk, cyk, o ale ostrzał, ale ostrzał goś dostał.
Uczciwa cena. Ale wiesz, że ja dalej mam wszystkie serca.
Mhm, mhm, tak, wszystkie, pewnie masz trzy serduszka z tych twoich osiemnastu, czy tam ile masz i, i już po prostu zwiewasz.
No tak, stary, właśnie mam trzy serduszka, właśnie, stary, mam trzy serduszka, skąd wiedziałeś?
Mhm. No, widzisz, mam taką możliwość po prostu patrzenia na to, ile masz serduszek. Takiego moda sobie podra- pobrałem.
Kurde, gdyby nie, gdyby nie tylko moje trzy serduszka, no.
No, no, dobra, lecimy, lecimy z tobą.
<laughs> Ale lamus, dobra, jadę cię.
Nie macie, gościu.
Jadę z tobą, jadę z tobą, jazda.
Nie ma, jazdunia, jazdunia, jazdunia.
Ale mnie zdenerwowałeś teraz, wiesz? Jesteś jechany.
Mhm. O, dobra.
Ojej, o chyba już ktoś musi orać, co? Chyba ktoś... O, już musimy używać tarczy, no wiadomo, standardowo. Dobra, no to ja sobie też poużywam, no co mi szkodzi.
No chleb, chleb. O, no spoko, spoko. Ja, ja bardzo lubię na przykład tarczy używać. Dobra metoda. E, dobra, nie, wiesz co, gościu, robimy tak, cyk i lecimy. O kurde, ser.
Dobra, ojoj, chyba komuś się wpadło do dziurki.
Mhm.
Pa, pa!
No możliwe. Dobra.
To ja sobie idę podbijać miasto, elo.
No to leć, leć. Dobra, ziomy, słuchajcie. Ja w tym momencie wpadłem chyba na jedyny rozsądny pomysł, bo gość, który ma prawie dwadzieścia serduszek, nie jest do rozklepania w trzy sekundy. Ja potrzebuję co najmniej zrobić chyba jakąś potkę na jakąś, nie wiem, po prostu siłę czy coś takiego, bo inaczej wątpię, żeby mi to wyszło. Cały czas go klepiemy. I wydaje mi się, że gdyby był w mojej sytuacji, by się to już dawno skończyło, ale dobra. E, potrzebuję coś tutaj znaleźć, może coś takiego nawet tutaj mam. Dobra, obczajmy to. Mam potkę na regenerację dwa, to jest bardzo przydatne, sobie możemy to oczywiście wziąć, e, ale czy tutaj mam jeszcze coś ciekawego, czy nie? No kurde, chciałbym coś takiego znaleźć, ale wydaje mi się, że w skrzynce tego po prostu nie będę miał. Dobra, lecimy z tym, co mamy, bo innej opcji nie ma. Inaczej go stąd nie wykurzymy, więc tak, gdzie ten gość tylko może być? On... On jest tu przy tym skinie cały czas. Dobra, co możemy zrobić? Ten mieczyk, no jest dobry, ale Czy jest wystarczająco dobry? Kurde, nie wiem, dobra, weźmy sobie tą potę może za chwilę i polećmy po prostu na niego, tylko... Kurde, chwilę temu był przy tym skinie, gdzie może być teraz? Musi być tu w okolicy, daleko nie uciekł. Yy, dobra, rozejrzyjmy się. Dobra, widzę gościa, tam przed chwilą był, yy, więc tak, lecimy, lecimy, lecimy. O, już się do mojej chaty dostał, a to ciekawy zbieg okoliczności. Dobra, słuchajcie, nie mam potki na po prostu siłę, ale mam tą regenerację. Myślę, że ją można też fajnie wykorzystać. Całkiem bynajmniej przyjemnie. On serio mi niszczy całą chatę po prostu, dobra. Nie, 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 słuchajcie, dość tego, dość, dość. Dobra, lecimy, lecimy z tobą, gościu.
Siemano, z tej strony Minecraft Agentix i w dzisiejszym odcinku zostanę rozpopilony przez potężnego Aberelele.
Mhm, mhm. Tak, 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 już to widzę, już to widzę, gościu. Dobra, jesteś klepany i to totalnie jesteś klepany w tym momencie. Cyk, cyk, cyk. O, tarczunia już jest przydatna.
Dobra, jadę cię, jadę cię, jadę cię, jesteś jechany jak samochód na autostradzie.
No, to chyba bardzo dobry samochód musi być w takim razie, bo całkiem nieźle chyba jedzie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, lecimy, po tobie zaraz będzie typiarzu.
Dobra, dawaj, dawaj, jadę cię, jadę cię, jadę cię, jadę.
Dobra, cyk, cyk, cyk.
Jesteś, jesteś super jechany teraz.
Jedź, jedź, jedź.
Ale gaga gugu ci robię teraz, jesteś strasznie gaga gugu teraz, patrz.
Mhm. Mhm, mhm. Dobra, cyk. Dobra, odnawiamy sobie dwa serduszeczka i lecimy, typie. A?
No dawaj, uderzaj, no.
No pewnie.
No, no dawaj.
Lecę, śmiało.
O, używam siekierki, żeby cooldown zdjąć. O nie! No tak, gdybym tylko nie miał przypadkiem no, dużo serc na przykład.
Mhm. Dobra, typie, co z tego, co z tego, lecimy z tobą, lecimy.
To może by ci się udało. Dobra, nie mam czasu, elo.
Cyk, cyk, cyk. Ja nie mam czasu na ciebie, to ty spadasz, to ty uciekasz.
Pam, pam, param.
Ej, patrzcie, gość ucieka, <laughs> o nie. Ej, Aberka, nie uciekaj, proszę.
Ale gdzie uciekam? Przed kim uciekam?
Proszę, nie uciekaj. No serio, przede mną.
Nie mam czasu na wakacje.
Nie, nie. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj z... O! Ej, a może pokażesz, gdzie jest wejście do tej waszej tajnej bazy, co? Oka- przy okazji, jak tu jesteśmy.
Dobra, chodź, pokażę ci. Poka- no to chodź, no to chodź.
No, to dawaj, dawaj.
Patrz, tu masz łódkę, no nie?
O, lecimy. No, no.
To pod tą łódką, tutaj patrz.
Aha.
Znaczy, czekaj, jakby, że czekaj, że jak tu wejdziesz, patrz, patrz, rozkopiesz to.
No dobra, to elegancko, zapraszam. Tak, tak.
Czekaj, czekaj. Kurde, głupia łódka, patrz, tutaj. Chodź tutaj.
Jak tutaj rozkopię dokładnie o w tym miejscu?
Tak, stary, no to tutaj. No.
A, dobra, to git, to mniej więcej o, o to mi chodziło. Dobra, dzięki. Cyk, cyk. Dobra, chcesz w wodzie, to w wodzie, śmiało.
Dobra, jada, jada, ja, jadunia, jazdunia z tobą, dobra.
Mhm, jazdunia z kim? Z tobą?
Dobra.
No spoko, spoko.
Dobra, nie mam czasu na ciebie, bo jesteś lamusem.
Dobra, nie masz czasu. Mhm.
Pam, pam, param.
Dobra, lecimy, lecimy za tobą. Gdzie ty tylko chcesz uciekać?
O, zjem sobie, zjem sobie rybkę. O, pieczony łosoś, patrz.
No tak, rybkę sobie zjesz. Chyba ci się trochę żarcie skończyło, co?
Bardzo smaczne.
Hmm.
Nie, tam, jakie żarcie? Ja mam jeszcze dużo, dużo żarcia mam.
Aha, aha. Nie, gość ucieka i...
Ja mam jedzenia do końca życia. O, jaki piękny skin! Ej, a kto ci wybuchnął w sumie tego skina?
Nie wiem w sumie kto, chyba ty.
A ja wiem kto, ale ci nie powiem.
Dobra, wiem kto to zrobił, ale co mnie to obchodzi, gościu? Jesteś rozklepywany.
Pam, pam,
Lecimy. Nie, ziomy, naprawdę, musimy po prostu dwa, ciebie dogonić. W tym momencie, cyk, lecimy raz, e, dwa, trzy.
No dobra, ale twój łuk mi nic nie robi, serio, zero.
Mhm.
Zero.
Absolutne zero, tak, dokładnie. Pewnie masz sto serduszek w tym momencie i uciekasz, dlatego właśnie.
Mniej więcej tyle.
Dobra. Gościu, mam trzynaście serduszek.
Mniej więcej.
Lecę z tobą jak chcę.
Między mniej a więcej.
Mhm, dobra, cyk, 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 cyk. Aaaa, <laughs> ideolo. Najlepszą miejscówę wybrałeś do uciekania. Dobra, lecimy. Lecimy z gościem. Cyk, cyk. Uuu. Dobra, muszę strzelić, muszę strzelić.
Yo, siemano, z tej strony Minecraft Agentix.
Nie! Dobra, bierzemy teraz elytrę, bo inaczej go nie dogonimy i musimy dolecieć tam szybko. Cyk, cyk, cyk. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Yo, siemano, z tej strony Minecraft Agentix.
Dobra, gościu, ja ciebie teraz w tym momencie gonię elegancko tutaj elytrą i zaraz po prostu będziesz rozwalony. Albo
Ej, a łódka nie jest szybsza od... No pewnie nie.
w sumie, w sumie wiesz co?
<laughs> Ej, ale może być dość podobna prędkość, nie?
Wiesz co, to chyba jest podobne, ale to bardzo dobrze sobie pojechałeś. W sumie na tym mi najbardziej zależało. To elo.
No dobra, a gdzie ty teraz jesteś?
Ja jestem u siebie. Jestem u siebie w swoim mieście, więc yy, proszę bardzo, no uciekaj dalej.
Tak? No bo ja też jestem u siebie w twoim mieście.
A, nie, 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 nie jesteś w swoim mieście, jesteś u mnie.
Yo, siemano, z tej strony Minecraft Agentix.
Ej, co za lamus, ty lata łódką. Dobra, bierzemy sobie łódkę i jedziemy. Dobra, cyk, cyk. Musimy zabudować tutaj drogę za chwilę i po prostu nie będzie mieć opcji przejazdu, gość. Cyk, dobra, dobra. I tak, czekamy w tym momencie, aż ten lamus tutaj będzie musiał przyjechać, bo wiadomo, że on się... O, proszę. Dobra, lecimy na czołówkę. Dobra, gościu, lecimy z tą jazdunią.
Yo, siemano, z tej strony Minecraft Agentix. Siemaneczko, siemaneczko, lecimy, jazda, ja, lapi papi.
Lecimy. Dobra, gościu, zatrzymuj się. Zatrzymuj się w tym momencie i się poddawaj. Ej, ziom, on na pewno ma przypał, że tak zwiewa, ale dobra, lecimy. Lecimy w tym momencie.
Ło, tu, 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 tu.
Gdzie on leci? Aha, on leci do Bagnowic? On leci prosto w tym kierunku. Elegancko, dobra. Cyk.
Yo, siemano, z tej strony. Ej, u mnie jesteś pięć kratek dalej.
No.
Ja nie mogę się... Co? Dobra, to sobie zwiewam, siemano.
Mhm, dobra, elegancko.
Siemano, stary, jadę z tobą, dawaj, jedziemy.
E elegancko.
Gdzie jedziemy? Powiedz, powiedz, gdzie jedziemy.
Y Wiesz co? Myślę, że gdzieś tutaj powinniśmy się zatrzymać. Tak myślę, że w tym miejscu dokładnie nawet.
Dobra, dobra, czekaj, już stopuję.
Dobra?
No, dobra, ale po co?
No, dobra, o tutaj. No, to tutaj chciałem cię rozklepać, w tym miejscu dokładnie.
Ale nie możesz mnie w tym miejscu rozklepać, bo tu jest neutralne miejsce.
Nie jest neutralne, żadne nie jest neutralne.
Jest neutralne, to nie jest twoje miasto. To nie jest twoje miasto już.
Nie obchodzi mnie to. Tak samo jak moje nie jest twoje, więc wynocha.
No ale twoim celem było wyrzucić mnie z twojego miasta, no to przecież już w nim nie jestem.
Ale moim celem w tym momencie jest ciebie rozklepać. Mam gdzieś jakieś twoje zasady.
No, no i, i a potem ludzie piszą w komentarzach, że ty jesteś ten uczciwy, nie no, bez jaj.
Jo, no bo jestem gościu. A to kto tutaj wbija do miasta i mnie je niszczy? No chyba nie ja sam, no.
No nie no, ale gościu, ja nie jestem w twoim mieście teraz już nawet.
No ale co mnie to obchodzi? Ja ciebie teraz lecę rozklepać. Taki mam cel, to go wykonuję.
No to stary, no to dawaj w takim razie.
Dobra, dobra, cyk.
Zapraszam, zapraszam serdecznie.
Ale był strzał w powietrzu, piękne.
Pozwalam ci, pozwalam ci, pozwalam ci, stary, tutaj biegać. Masz moje pozwolenie.
Okej, mam to gdzieś. Mogę sobie biegać gdzie chcę w tym momencie. Cyk, cyk, cyk.
No dobra, ja sobie idę tutaj i cia.
Żadne twoje zasady mnie już nie obchodzą, serio. Absolutnie.
Siemano, kolano.
Dobra, cyk. Lecimy. Weźmy sobie może o, elegancko. Weźmiemy sobie takiego właśnie tutaj yy, jabłuszko i lecimy z gościem.
Yo, siemano, z tej strony Minecraft Agentix.
Dobra, cyk, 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 cyk.
Jadę cię, jadę cię, jadę cię.
No, ja chcę to zobaczyć, jak mnie jedziesz. Chcę, chcę to bardzo zobaczyć. Pokaż, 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 stary, bo no, jakoś tego nie widzę.
No, no dawaj, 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 no dawaj.
Okej, cyk, cyk, dobra. Dobra.
Ojoj, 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 musimy chyba orać, o nie, widzowie, musimy orać, nie?
No, no, no. <laughs> A, jedzonko muszę sobie wziąć, o.
No to pa.
Póki co ja mam straszny chill, a to ty większość czasu uciekałeś, ale no, no nie wiem, może...
No to pa.
Może, może się mylę, że jest inaczej. Może się mylę. Dobra, gościu, słuchaj. Masz ostatnią szansę. Możesz się jeszcze poddać, to chociaż cię nie rozklepię. Dobra?
E, ale no to <laughs> znajdź mnie.
Ale ja ciebie widzę cały czas. Cyk, cyk, cyk.
Dobra, nie widzisz mnie.
Dobra, nie, nie ma, nie ma takiej opcji, gościu. Gdzie ty lecisz? No. Gdzie ty lecisz? Uciekasz po prostu w jakieś góry losowe.
Ja nie lecę, ja biegnę.
Nie, no co za lamus.
Tak.
Dobra, lecimy!
Yo, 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 yo!
I kolejny strzał z łuku. E.
Ale jedzonka sobie złapałem, widzisz to, widzisz to.
Dobra, cyk, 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 cyk.
Dobra, idę ci tutaj wyjaśnić, idę ci wyjaśnić. Yo, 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 yo.
O, chyba komuś żarcie się skończyło w takim wypadku. Cyk. Dobra, dobra, cyk.
Dobra, jesteś jechany teraz, jesteś jechany.
Ja jestem jechany, ja jestem jechany.
A, a, a. Gaga gugu, gaga gugu, gaga gugu.
Ojoj, ojoj, ktoś tu chyba ora.
Mam mnóstwo jedzenia. Przez to, przez to, że mam e, grabież na tym mieczu, to dostałem stak jedzenia z tej jednej świni. Stak jedzenia dostałem.
Mhm. Dobra, gościu, już to widzę, już to widzę, sam mam grabież na mieczyku i jakoś ciebie jadę, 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 <laughs> haha.
Nie żartuję. Nie żartuję.
Dobra, lecimy, Sunia, Sunia, cyk, dobra, cyk, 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 dobra, cyk, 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 <laughs> ale strefka wchodzi.
Dobra, dawaj go, dawaj go. Ciach, ciach. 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 Ciach, ciach. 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 Dobra. Oj. Dobra, tam. Jesteś, jesteś wyjaśnianinio.
Mhm, mhm, dobra, cyk i lecimy znowu z powrotem, cały czas możemy ciebie jechać.
Gagu gaginio. Dobra, irytujesz mnie, lamusie.
Dobra, ja cię irytuję. To ty jesteś najbardziej irytującym graczem tego serwera.
Dobra, właśnie zjadłem sobie porcję jedzonka, więc jesteś wyjaśniony.
Cyk, cyk, cyk. O, jak ty jesz, to ja też zjem, ale wiesz co, co byś myślał, żebym zjadł sobie takie żółte jedzonko? To myślisz, że smaczne by było?
Pam, pam, para.
Dobra, lecimy. Ej, straszna jest sunia, naprawdę <laughs> straszna. Cyk, cyk, cyk.
Dobra, teraz cię wyjaśniam, nie?
Mhm. Dobra, patrz co robię w tym momencie, patrz to. Jeden i...
No i właśnie straciłeś efekt już tego złotego jabłka, bo cię tak długo naklepałem.
No właśnie, nie, właśnie odzyskałem całe H P, dosłownie całe. I to, taki ma być efekt zły. Dobra, cyk.
Dobra, to sobie idę, papa.
No, idziesz, idziesz, oby jak najdalej, oby jak <laughs> najdalej idź. Oby jak najdalej ode mnie.
Papa.
No, no, dobra, cyk. Wow, gościu, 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 może byś trochę przyhamował, co? I przestał uciekać w końcu.
Papa. Nie.
Serio, ja bym się poklepał trochę, no nie wiem, uczciwa, uczciwa klepa, stary, po prostu.
Nie mam dla ciebie czasu.
Mhm. Nie masz czasu, nie masz to chyba jednej rzeczy, zwanej serduszkami.
O kurde.
<laughs> Eluwa.
Dobra, idę tutaj po ciebie, idę cię, idę ci wyjaśnić, lamusie.
Dobra, cyk. Dobra, szama i...
Dobra, dobra, rozwa... O kurde, o kurde, o kurde, o kurde.
Mm, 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 o kurde, o kurde. O kurde, to mi się strzały skończyły. Widzisz, takim jesteś lamusem, że aż do tego doszło.
Dobra, robię cię, robię cię, robię cię, robię cię, robię cię teraz.
Mhm, ta, ta, ta.
Dobra, ciach, ciach z tobą, ciach, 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 ciach. O kurde, o kurde.
O kurde, a!
Nie!
Już byś nie żył, gdyby nie te strzały.
Yo! Nie! Nie to!
Wow!
Nie to!
Gdzie? Gdzie? Gdzie ty lecisz?
Nie!
Tak!
Yo! Yo! Dobra.
Dokładnie tu miałeś wbić.
Dobra, yo. Yo.
Dobra.
O kurde.
Jemy sobie szamę i cię gonimy, gościu.
O kurde. O kurde.
Ła!
Nie! Yo!
No.
Yo! Yo!
Jest! <laughs> No i co lamusie? Dobra, ej. On się... On się chyba wyczyś... Wyczyś... Wy, wyciszył. <laughs> Aż, aż za nie mówiłem, ziomy. Rozklepałem gościa, który ma prawie dwadzieścia serduszek. Jak nie ma więcej. Ej, yo! Ej, to było serio potężne, ale... Yy, dobra, nie mam jakiejś skrzynki, ale to mu zaraz ogarniemy, żeby nie było, ale może sobie wziąć te itemy. Już mu je tu zostawię. Yy, oj, żeby mu tylko ten zombiak ich nie zabrał, to może tutaj zabudujmy to dla bezpieczeństwa jakimś dirtem chociaż. Więc tak, ziomki, całe szczęście udało nam się tego lamusa rozklepać. Nie ma w tym momencie praktycznie żadnego zagrożenia. Jeszcze kilka razy i myślę, że uda nam się go wykurzyć, więc niech żyje Team Agentix, a ja w tym momencie po prostu kończę ten odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnym, no i cześć!